Siemanko, tutaj Febixor i dzisiaj pokażę wam, na co betować, bo jest ten, ten zawody kolejne w Krakowie i tu są wiele meczy do obstawienia, można wiele kasy dostać, to jest takie od dwóch, tutaj mam dwa dolce i od dwóch dolce to będzie do kosy takie najtańsze za pięćdziesiąt dolców, nie? Da się lajtowo na tym tak dostać, bo ostatnio na I M jak obstawiałem, jak był I M w Katowicach, obstawiałem i z dwóch dolców udało mi się sześćdziesiąt chyba osiem dolców zdobyć. Także tak, tutaj te dwa to nie obstawiałem, bo to jest jakiś no name tak dla mnie. I tak, tutaj jest Vega kontra Penta, nie? Ja bym to obstawił na Pentę, tak medium, połowę z tego na jak co macie, bo wiem, że Penta uda, będzie się to, to jest B O jeden. Także Vega tak zbytnio ostatnio sobie nie umie zbytnio, nie wiem, gubi się na tej mapie. Widzieliśmy, jak z S K Gaming byli, on to no, nie ma co gadać. Gubią się na tej mapie ostatnio, nie wiem czemu. Tutaj jakieś shifts, nie wiem, jak się czyta. No to tutaj dałbym lowa na shifts właśnie. Tak, dla mnie to jest low dla tych, bo jest fajny procent. I bym tutaj obstawił, mogą sobie jeszcze jakoś poradzić, nie? Tutaj flip side i face. Jak dla mnie to jest też, nie wiem, na flip side'a bym też dał lowa, bo to jest mecz tak jakby pół na pół. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to jest mecz dla mnie. Bo flip side, widzieliśmy kilka fajnych akcji od nich. I to jest połowa na połowa, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie? To ja bym dał na flip side'a lowa, bo procenty są spoko. Te ominiemy. I tutaj właśnie. Jak dla mnie na Mouse Sports nie ma co dawać, bo widzieliśmy S K Gaming też się gubi na tej mapie. Było chyba szesnaście trzy czy coś w tym stylu, szesnaście sześć chyba, nie wiem. Się gubią naprawdę na tej mapie, więc dajemy tutaj na tego lowa lub medium. Navi. Widzieliśmy, Navi też się gubiła na tej mapie, ale ja bym dał low albo medium na Navi właśnie, wiem, że procent jest taki już większy, ale na Navi jest low albo medium. I tak, G dwa na Cloud nine. Ja bym dał na G dwa właśnie lowa lub medium. Fnatic i Dax. Także daję na Fnatic. Oczywiście mi-, medium. Albo jak highta. High, high, high. <laughs> Tak, nie wiem, co tutaj się odwaliło. Może te procenty szybciej tak jakby pójdą. Ale tutaj daję na Fnatic.
Bo Astralis to gubią się na mapie. Dajemy tutaj właśnie na Fnatic. Medium albo High'a. Tutaj nie, bo to nas nie obchodzą zbytnio. I tutaj Gambit i V P. Oczywiście daję na Virtus Pro. Polacy to dają na Virtus Pro, nie? Tutaj, no, może nie z Krakowa to jest, ale tutaj daję na Envyus. Znaczy dla mnie Envyus, bo to jest Ken, Ken, kennys, nie? A ja jestem zwolennikiem kennys-a, także klikłem coś, czekajcie. Ja bym dał na Envyus. Ale dlatego, że ja lubię Envyus, a tak to to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w sumie mecz. Ale jak kennys będzie zabijał, to mamy Envyus. S K Gaming na Big dajemy oczywiście na S K Gaming, więc można fulla dać tutaj na S K Gaming, bo to jest pełny mecz. S K Gaming easy win, jak dla mnie. Są jeszcze jakieś mecze, a to już nie. No to w sumie to tyle. Ja na pewno dam na... Znaczy kilka meczy obstawię, tych na lowa. I potem daję na S K Gaming. Na maksa daję. Wszystko, co będę miał na chwilę obecną, mam dwa dolce. Bo jest od dwóch dolcy do kosy za pięćdziesiąt. Także wszystkim życzę powodzenia i na pewno to, co ja obstawiłem, to mam nadzieję, że tak będzie. Oglądajcie te mecze, nie? I kibicujcie tam. <laughs> Bo emocje są na, na poważnie fajne. Także siemanko wszystkim, lajkujcie jak możecie i powodzenia tam. Siemano. <laughs>